Witajcie na kanale w poszukiwaniu zdrowia kropka p l. Kto dziś ma czas i komu się chce piec chleb w dzisiejszych czasach? Jak często słyszę to pytanie podczas rozmów ze znajomymi. Na szczęście po domowe wypieki sięga coraz więcej osób i bardzo się z tego cieszę. Chleb jest produktem najczęściej spożywanym w wielu naszych domach. Warto poświęcić więc więcej czasu i uwagi co do jego składu. Typowo marketowe pieczywo przepełnione jest dodatkami, spulchniaczami, które mają fatalny wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie. Najlepszy i najzdrowszy jest chleb na zakwasie, taki jaki piekły nasze babki. No ale jak ten zakwas wykonać, zapytasz? Bardzo prosto. Wystarczy słoik, mąka typ dwa tysiące, woda najlepiej przygotowana, jakaś drewniana łyżka, łyżka stołowa, coś do przykrycia słoika i cztery do pięciu dni cierpliwości. Oglądaj mój film i przekonaj się, że Ty też potrafisz wykonać zakwas chlebowy. Przechodzimy zatem do wykonania naszego zakwasu chlebowego. Jest to proces, który trwa od czterech do pięciu dni. Dziś mamy dzień pierwszy. Potrzebujemy wyparzony sterylny słoik, tak jak wspomniałam wcześniej, mąkę, łyżkę, wodę przygotowaną, coś do przykrycia naszego słoika, może to być gaza, ja używam ręcznika papierowego, gumka recepturka, no i coś drewnianego, żeby tam w środku to wszystko mieszać. Dnia pierwszego naszą mąkę, musi to być mąka typu dwa tysiące, może być tysiąc osiemset pięćdziesiąt, ale najlepsza będzie jakaś razowa dwa tysiące. Ja wziąłem pierwszą lepszą, e, dostępną w sklepie. Wrzucamy pięć łyżek mąki. Te łyżki takie mogą być czubate. Pamię-, najważniejsze, żebyśmy pamiętali mniej więcej, jakie proporcje dajemy, dlatego że trzy, cztery, pięć, musiałam przerwać, żeby dobrze policzyć, ile tej mąki daję. Eee, zapamiętajmy, jakie dajemy mniej więcej łyżki. Czy one są pełne, czy one są raczej płaskie. Daliśmy już około pięciu łyżek, e, mąki, a więc dodajemy pięć łyżek wody, czyli jeden do jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czasami, jeżeli te łyżki mamy, mm, czubate, wypełnione mąką, to można dodać jedną łyżkę wody więcej. I drewnianą łyżką, patykiem, czymkolwiek mieszamy energicznie, żeby to wszystko się razem sklepiło. Zakwasy mogą być gęste bądź rzadsze, to wszystko w zależności jest od ilości wody. Mieszamy, mieszamy, mieszamy.
Mój zakwas wymaga jeszcze dodania wody, pomimo tego, że ma być jeden do jednego, ale łyżki były dość solidne, sporawe, więc nie boję się i dodaję jeszcze ze dwie, trzy łyżki tej wody. W kolejnych dniach czynność będę powtarzać, czyli będę dodawać każdego dnia odpowiednią ilość mąki wybraną przeze mnie. Może to być pięć łyżek, może to być, mogą to być trzy łyżki i tyle samo wody, ile dodam mąki, czyli pięć bądź trzy. Tak? I trzeba to dokładnie wymieszać. Ach, tej mąki wsypało mi się znacznie sporo. Już zakwas zaczyna się łączyć. W zasadzie to na razie jest tylko mąka i woda. Chodzi o to, żeby nie pozostawić suchej mąki. Do tego momentu dodajemy w dniu pierwszym porówno. Jeżeli ktoś bardzo się stresuje, czy jego zakwas wyjdzie, to polecam dodać tej mąki po prostu płaskie łyżki i wtedy nie będzie obawy, że coś się złego wydarzy. Już widać, jak mąka fajnie łączy się z e, wodą. Hop. Jeszcze tam w środku wgniotę. Staramy się nie używać metalowych narzędzi, tak jak przy drożdżach, tak i przy zakwasach. Mieszamy solidnie, twardo. Ja myślę, że na, na dzisiaj to wystarczy. Odkładamy naszą łyżkę. Kolejną czynnością, którą należy zrobić, to przykryć nasz zakwas gazą bądź ręcznikiem. Ja używam ręcznika papierowego, taką potrójną warstwę. Naciągam gumkę, recepturkę i zostawiam w ciepłym miejscu. Kolejnego dnia, tak jak wspomniałam, będę dodawać mąkę i wodę w tych samych proporcjach, a nasz zakwas powinien zacząć pracować. Po czym będziemy widzieć, czy zakwas pracuje? Po tym, że zaczną pojawiać się pęcherzyki powietrza w naszym cieście. Witajcie w dniu drugim. Sprawdźmy, co dzieje się z naszym zakwasem. Zobaczcie, jeżeli się przyjrzymy, widać już drobne pęcherzyki, zwłaszcza tu na spodzie. To znaczy, że nas, nasz zakwas zaczyna pracować i bardzo dobrze. Troszkę się obawiałam, że być może jest ciut za gęsty, ale jak widzicie, nie zaszkodziło mu to wcale. Ściągamy naszą osłonkę.
Sprawdzamy, możecie tu zajrzeć ze mną, zobaczyć, co się dzieje. Mąka zsiniała, widać dziurki. To znaczy, że proces kwaszenia już tutaj się zaczyna. No i co robimy? Mamy drugi dzień, tak? Pamiętamy, że jest tu mąka i woda. I dzisiaj robimy dokładnie to samo. Bierzemy mąkę, tą samą, którą dawaliśmy wczoraj i dodajemy raz, dwa, trzy, mniej więcej tego typu wielkości łyżki mąki. Myślę, że trzy starczy, wtedy daliśmy sześć, czyli połowę mniej więcej tego, co, co ostatnio. To powinno wystarczyć i tyle samo dodajemy wody. Raz, dwa, trzy. Czasami tej wody, tak jak już mówiłam wczoraj, można dodać ciut więcej, bo to zależy od jakości mąki. I mieszamy albo drewnianym patyczkiem, albo plastikowym. Nigdy nie robię tego metalową łyżką. Mieszamy, mieszamy, żeby sucha mąka zmieszała się z zakwasem. Zapach już jest no taki jeszcze mączny, ale trochę nieprzyjemny. I tak będzie się działo. I to jest normalne, tym nie należy się przejmować. Mieszamy, mieszamy. On jest taki gęsty, trochę kleisty. Coś jak jakieś takie ciasto, które wyrabiamy. Na tej zasadzie. Jeśli obawiasz się, że twoje ciasto jest ciut za gęste, myślę, że spokojnie łyżkę wody możesz jeszcze dodać. Po prostu chodzi o to, żeby konsystencja była dość zwarta. I to, co należy zrobić, to po prostu wymieszać solidnie. Jeżeli się przyklei do łyżki, a nie chcesz gmerać paluszkiem, ściągnij sobie szpachelką. Hop. Nadmiar tego, co było i wymieszaj. Hop. Energicznie, troszkę siły trzeba użyć. Mieszamy, żeby suche zmieszało się z mokrym.
Spójrz, jak to wszystko ładnie się łączy ze sobą. Nasze pęcherzyki znikną, ale tylko na chwilę, ponieważ jak jutro zajrzycie do słoika, to na pewno będzie ich jeszcze więcej niż dzisiaj. Nie mam czym tego. O, jeszcze troszkę zostało suchej, więc dokładnie wymieszam, żeby nigdzie na brzegach nie została sucha mąka, bo nie o to chodzi. Hop. Przykrywamy, zamykamy, żeby żadne muszki, owocówki nam nie weszły. Zostawiamy w ciepłym miejscu i widzimy się jutro. Spokojnej nocy. Witajcie kochani, dzisiaj mamy czwarty dzień pracy naszego zakwasu. Wczoraj, czyli dnia trzeciego, nie nagrywałam filmiku, dlatego że po prostu należy wykonać to samo, co robiliście dnia drugiego. Jak wygląda w dniu dzisiejszym nasz zakwas? Jak się przyjrzycie na słoiczku, jest bardzo dużo pęcherzyków, to znaczy, że zakwas przyjął się, pracuje i już niedługo będzie gotowy do wypieku chleba albo do naszego żurku. Co robimy? Ściągamy naszą, naszą gumę, osłonkę. Ona się przykleja troszeczkę, tym się nie przejmujemy. Tak wygląda w środku. Trochę zsiniały, oczywiście z pęcherzykami. Zapach już taki typowo jak w piekarniach do starych dobrych czasów. A propos, jak byliśmy w Gruzji, to tam jest mnóstwo właśnie takich starych piekarni, w których zapach jeszcze pieczonego pieczywa na zakwasie unosi się po mieście. No dobra, wsypujemy mąkę. Myślę, że około trzy, dam cztery łyżki mąki i około czterech łyżek wody przygotowanej z czajnika. Woda może być albo zimna, albo letnia. Trzy, cztery. I mieszamy.
I mieszamy, mieszamy, mieszamy. Hop, hop, hop. Nasz zakwas ma konsystencję. O, postaram się wyciągnąć, żeby Wam pokazać. Dosyć gęstą. Jeśli będziecie uważać, że jeszcze potrzebujecie troszeczkę czasu, to po prostu kolejne dni dokarmiamy, dokarmiamy nasz zakwas w ten sam sposób, co, co, co robimy dzisiaj, co robiliśmy przedwczoraj i wczoraj. Jeżeli tego zakwasu nie będziecie używać i nie chcecie na razie go dokarmiać, to chowacie do lodówki. Po wyjęciu z lodówki po paru dniach zostawiacie go na chwilę, on zaczyna pracować po paru godzinach i wtedy zaczynamy dokarmianie. Zakwas można też wysuszyć na tacce w piekarniku i używać suchy zakwas do pieczenia chleba. Nasze dzisiejsze dokarmianie jest gotowe. Ja myślę, że już jutro będzie się nadawać do tworzenia pierwszego pieczywa. Do zobaczenia. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie nasze filmiki.